Pawia Księżniczka. Witaj, drogi gościu w Eldorii. Nasze królestwo jest piękne, niesamowite oraz tajemnicze. Na naszym targowisku znajdziesz luksusową odzież, lśniącą biżuterię i dekadenckie przysmaki. W zamku spotkasz naszego oddanego króla Lancastera, a także królową Marabel. Jedyne, czego nie znajdziesz w Eldorii, przyjacielu, to nasza księżniczka Ivia.
Minął kolejny rok, mój mężu.
Wiem, droga królowo.
Czy nasza córka wróci do domu?
Od jej zniknięcia minęło już pięć lat. Nie chcę powiedzieć, że straciłem nadzieję.
Ja także. A poza tym mamy co robić przed uroczystością.
Piękne świętowanie. Księżniczka Ivia była następczynią tronu. Jako jedyna córka królowej i dziecko czystej krwi ma prawo roszczenia. Jednak zła siostra królowej Matylda nie chciała tego zaakceptować. Wierzyła, że to ona jest prawowitym dziedzicem. Przywołała mroczną magię, by przekląć Awię i wygnać ją z królestwa. Król i królowa nigdy nie dowiedzieli się, co stało się z ich córką. Wiedzieli tylko, że zniknęła przez klątwę rzuconą przez Matyldę. Matyldę również wygnano z królestwa. Ale gdzie była księżniczka Ivia? Wasza wysokość, wybacz. Nie widziałem, że tam stoisz. Nie martw się, Everett. Co mogę zrobić, panie? Jak wiesz, jutro wieczorem przypada dzień zaginięcia księżniczki Ivy. Tak, wasza wysokość. Mam wielką nadzieję, że w tym roku uroczystość na tyle przyciągnie uwagę sąsiednich królestw, że może po prostu wróci do domu. Byłoby cudownie, panie. Musisz znaleźć egzotyczne zwierzę. Jakieś, którego nigdy nie widzieliśmy w królestwie. Mam nadzieję, że ludzie z całego świata przyjadą obejrzeć to zwierzę i jeszcze więcej uwagi zwróci się ku Eldorii. Jakiekolwiek zwierzę, panie? Niech będzie fantastycznie i tajemniczo, Everett. Do dzieła. Chętnie zobaczę, co poczniesz. Wasza wysokość? Circulus rotundus.
Mam cię. Magia nie jest mi obca. Pokaż się.
Nie mam nic do pokazania.
Kim jesteś i dlaczego tu jesteś w królestwie Eldorii? Jeśli stanowisz zagrożenie dla króla i królowej, będę musiał...
Nie jestem zagrożeniem.
Powiedz, jak się nazywasz.
Ivia.
Księżniczka Ivia? Kto ci to zrobił?
Zła siostra mojej matki Matylda zamieniła mnie w pawia i wygnała na drugą stronę góry, próbując ukraść mi tron. Od tego czasu poszukuję królestwa.
A ja cię znalazłem.
Wiedziałam, że jestem już blisko, ale nie wiedziałam, że aż tak. Zatrzymałam się odpocząć.
Muszę powiedzieć królowi i królowej. Będą zachwyceni. Jutro jest święto twojego zniknięcia. Wyobraź sobie, że będą zaskoczeni, gdy...
Moje co? Nie! Nie możesz im powiedzieć! Jeszcze nie! Nie mogą mnie widzieć w takim stanie!
Jesteś piękna. Zrozumieją, że to przekleństwo.
Nie! Dopóki klątwa nie zostanie złamana.
W porządku, księżniczko. Śpij spokojnie w takim razie.
Nie! Proszę, zostań ze mną. Byłam sama przez tyle czasu.
Księżniczka Ivia i Everett siedzieli na sianie i rozmawiali aż do świtu. Po wielu godzinach opowiadania historii szybko zdali sobie sprawę, że zakochują się w sobie. Księżniczko Ivio, czy to zbyt odważne rzec, że chyba się w tobie zakochałem?
Ja... ja czuję to samo, Everett.
Ale ich szczęście nie trwało długo.
Glisej!
Kontra impetum!
Widzę, że znasz czarną magię. Daj mi księżniczkę, a nie zrobię ci krzywdy.
Znam mroczną magię dość dobrze. Tak mi przykro. To musiało być przerażające.
Matylda? Nie, ale ty, ty, ty? Nie powiedziałeś mi.
Wiem, ale...
Jak mogłeś to przede mną ukryć?
Ivia, ale ja nie...
Jesteś potworem.
Było oczywiste, że księżniczka Ivia bała się ciemnego księcia Everetta. Jego reputacja kojarzyła się z przerażeniem i bólem. Nie wiedziała jednak, że już dawno zrezygnował z życia i tronu.
Znalazłeś naszą córkę?
Gdzie jest księżniczka? Co z nią zrobiłeś? Nic, nic nie zrobiłem.
Ale jej tu nie ma.
Jak możemy ci ufać, skoro ją straciłeś? Obiecuję. Wiem, jak ją znów odnaleźć. Ona jest... została przeklęta.
Przeklęta?
Twoja siostra Matylda zamieniła ją w pawia. Podła. Znam mroczną magię. Gdy ją znajdę, będę mógł ją przemienić. A potem opuścisz nasze królestwo na zawsze? Jeśli tego właśnie chcesz.
Zbawiciel czy nie, znasz mroczną magię. Jesteś potwornie niebezpieczny.
Dlaczego tu jesteś, chłopcze? Everett opowiedział im swoją historię. Król i królowa dowiedzieli się o jego wygnaniu. Gdy jego ojciec, zły z powodu decyzji Everetta o opuszczeniu domu i władzy, wygnał go z królestwa i zmusił do znalezienia pracy jako stajenny. Król i królowa wysłuchali jego opowieści. Wysłali go na poszukiwanie księżniczki Ivy. Transformatio Pavo. Witam, witam, witam.
Witam, witam, witam.
Cześć, wołałem cię.
Kolejny paw w tym lesie? Jak?
Wierzę, że los.
Dzięki losie. Jak wydostać się z tego lasu?
Czemu miałabyś chcieć uciec? Revertere ad humanum. Cześć, księżniczko.
Znowu ty? Znasz mroczną magię. Wiesz o tym lepiej niż ktokolwiek, kogo spotkałam. Dlaczego zostałeś pawiem Everett?
Dla ciebie, księżniczko, zrobiłbym dla ciebie wszystko.
Cóż.
Mogę cię zmienić z powrotem.
Co?
Znam to zaklęcie, ale żeby zadziałało, trzeba chcieć wrócić.
To dla mnie za wiele.
To najłatwiejsza część, czyli czujesz pragnienie w sercu. Kiedy rzucę zaklęcie, przemienisz się z powrotem.
To nie jest takie proste. To nie... Na twoim miejscu bardziej bym uważała. Matylda! Jeśli znowu zmienisz się w człowieka, księżniczko, przybędę, by cię prześladować aż do dnia, w którym umrzesz. Zapewniam cię, że nigdy nie zasiądziesz na tronie, nigdy nie zostaniesz królową i będziesz prowadzić niefortunne życie.
Chciałbym zobaczyć, jak próbujesz.
I co mi zrobisz, chłopcze? Zaskoczyłeś mnie wcześniej małym zaklęciem poprzednio, ale niewiele więcej możesz zrobić, by mnie przeraziło. Jestem silniejsza i bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek, by zakończyć wszystko dla tej małej, nędznej księżniczki.
Jesteś mrocznym księciem!
Jedynym.
Wasza wysokość, wybacz, nie chciałam stanąć ci na drodze. Mówili, że nie istniejesz. Nie wiedziałam, tak mi przykro.
Jeśli postawisz stopę w tym królestwie, zapewniam, że nie będziesz mieć stóp, na których staniesz.
Tak, wasza wysokość, cokolwiek rozkażesz.
Odejdź! Nie bój się. Chociaż prócz mojego ojca Mrocznego Króla dzierżę jedną z największych mrocznych mocy, nie skrzywdzę cię.
Tak wiele przede mną ukrywasz.
Nie, wszystko, co ci powiedziałem, jest prawdą. Kocham cię, księżniczko. Co chcesz zrobić?
Ja nie wiem.
Tak, już dobrze. Możesz mi powiedzieć.
Chciałabym być pawiem. Wolność, którą czułam przez te wszystkie lata, była niesamowita. Gdy znów stanę się człowiekiem, królestwo będzie wymagało ode mnie korony. Nie chcę być królową, ale nie zamieniłabym się z powrotem w człowieka, Everetcie.
Księżniczko, zamieniłbym się dla ciebie w pawia.
Naprawdę?
A jakże? Oddałbym swoją magię. Oddałbym życie jako człowiek, gdyby to znaczyło, że mogę być z tobą do końca moich dni.
A twój tron?
Spokojnie, oddam go mojemu bratu. Nie dbam o to.
O, Everett.
Transformatio Pawo. Powtarzaj za mną. Transformatio.
Transformatio?
Perpetua.
Perpetua! I już?
Tak, moje moce zniknęły. Pewnie na zawsze, tak jak tobie. Piękny ptak na resztę naszych wspólnych dni razem.
A co z moimi rodzicami?
Chcą wiedzieć, że jesteś bezpieczna. Chodź, mam pomysł. Gotowa?
Gotowa.
Książę Everett i księżniczka Ivia zrezygnowali z tronów, by być razem. Everett nigdy nie rzucił kolejnego zaklęcia, a Ivia nie wróciła do pięknego królestwa Eldorii. Mówiono, że król i królowa byli załamani, gdy dowiedzieli się, że ich córka porzuciła swoje obowiązki, by pozostać pawiem. Po pewnym czasie jednak pogodzili się z jej losem. Cieszyli się z powodu jej miłości i nowego życia. Królestwo Eldorii ujrzało nową królową po narodzinach młodszej siostry Ivy, która rządziła królestwem na cześć swojej starszej siostry. Świętowanie zniknięcia obchodzono co roku w dniu zniknięcia Ivy, ale już nie by ją znaleźć, lecz by uczcić jej szczęście.